I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.
Dzień dobry. A kto to śpi? Wstawać, wstawać, bo już rano, wstawać, wstawać, bo już rano, wstawać, szybko wstajemy, bo już jest rano. I trzeba zjeść śniadanko. Czy jeszcze Niunia śpi, jest zmęczona?
Nie.
Nie śpi już? Wstaje. Co to za dziewczynka? Ja jej nie znam. Jak ona ma na imię?
No.
Nuna?
No.
Taka ładna Nuna, no nie?
No.
No. Która będzie przebijała
Pupi.
uszy. I co będzie miała kol? Czy?
To też pupi.
Kolczyki będzie miała, tak?
Tak.
Wow, ale atrakcji.
Nie boli.
No co ty, to nie boli. Będą takie piękne uszy, będą taką ozdobą, kolczyki na twoich uszkach.
A nie bolą?
Nie, nie bolą, nie. A widziałaś moje kolczyki? Pokazywałam ci, że ja mam kolczyki, prawda? Gdzie jest Gaja? Ale głośno musisz ją wołać, bo ona ci
Gaja!
przyjdzie, myślisz?
Gaja!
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 Chyba się obraziła na nas. Gaja!
Gaja!
Obraziła się.
No.
Ja, ale co za pech.
Daj. Gaja!
Może śpi jeszcze? Ale pięknie ubierasz pantofelki. Ślicznie. To teraz ja muszę ubrać swoje, tak?
Tak.
<clears throat> Jeden pantofel, drugi pantofel. I gdzie idziemy? Do Gai? Dobrze.
Gaja!
Obraziła się chyba na nas. Obraziła się, myślisz?
No.
Gdzie jest jogurcik, Niuni? Tutaj. I co z nim zrobimy?
Otworzyj!
Jogurcik, a gdzie go damy? Na imprezę?
Tak. Ej, gdzie jest?
Proszę, połóż go na kaloryferze, żeby nie był taki zimny.
Jest.
Ziuziu, Ziuziu, jest Ziuziu, no. O,
Tutaj.
tak, trzeba uważać, żeby nie wpadł za kaloryfer, tak?
Tak.
Troszeczkę się ogrzeje i Niunia sobie go później wypije, tak?
Ej.
Gdzie ten kot tu skoczył?
Gacie.
Kocie! To mamy już kakałko. A co do kakałka zrobimy? Płateczki na mleku.
Tak.
Tak?
Tak.
Te, które ci pokazywałam, które są tutaj. Poczekaj, to Aga je wyjmie. Bo chyba tylko te babcia ma. O! Takie płateczki mogą być.
Takie jadłaś w domu wczoraj.
Tak.
Dobra, to robię. Kakałko i do tego płateczki. A zobacz, co ja kupiłam wczoraj, jak ty spałaś. Poczekaj, tylko na chwilę wyłączymy tableta. Kupiłam dwie. W jednej już jest woda, a druga będzie na suchą karmę. Co to jest dla kotków? Miseczki?
No.
I będą z nich jadły i piły.
No.
Popatrz, love i kocia łapka. Super, co? Będziesz jadła płatki z tej miseczki czy z innej? Z kociej miseczki dać niuni?
Tak, tutaj.
Z tej chcesz? Tak? No to dobrze, to ja wymyję, bo jeszcze była nieużywana. Ale będzie śmiesznie. Gdzie jesteśmy? Przebić? Usi? I będziesz miała kolczyki? Tak? Ale będziesz damą. Ika ma kolczyki, Jula ma kolczyki, Aga ma kolczyki.
Papa.
A teraz nie mam, teraz widzisz tylko dziurki takie malutkie?
No też ma.
No będzie miała zaraz, tak.
Co jadłaś?
Am.
A dobre było am?
No.
Była zupka? Niuniu. Była zupka na obiadek?
Tak.
I drugie danie? Może pierożki były?
Tak.
Tak były pierożki? Dobre były? Ojej, ojej. A jak się spało?
Dobrze.
Dobrze. A coś ci się śniło? Nie śniło ci się, to tylko u Agi ci się noga śniła. Nadia.
No.
Tak? Niunia.
Dobra, piszemy Nadia, tu na dyplomie. Chodź sobie, siadaj tu na krzesełko.
Chodź tutaj do pani, tutaj.
O, tutaj. I tutaj mamy kolczyki do wyboru. Jakie lubisz kolory, Nadia?
Wow, zobacz, jakie piękne. Które ci się podobają? Te? Dobrze, to pokażemy pani, jak przyjdzie, tak?
No patrz, czyste. Dawaj drugie. Sprawdzamy drugie. Też czyste. No idealnie myjesz uszy, rewelacja.
Super! Dokładnie.
Teraz mamy mazaczek. Zaznaczę sobie, co już chciała, kropkę? Tu na ręce? To tu będziemy robić kolczyka? Nie, no gdzie na ręce kolczyka? Patrz, nie zmyje się. Zrobię Ci na paznokciu. Serduszko może być?
Wow.
Kropka i serduszko. A teraz zrobimy kropeczkę na uchu, dobra?
Nie myję się.
<laughs> Nie zmyję się.
No niestety. No tak ręczką nie, ale jak dasz mydło w wannie albo pod prysznicem, to się zmyje.
Tak.
No to maluję Ci ucho najpierw. Jedno ucho mazakiem, kropeczkę robię. I z drugiej strony drugie, bo chcesz dwa kolczyki, tak?
Chcesz dwa czy jeden kolczyk? Dwa, prawda?
No i masz czarne kropki na uszach. Naciągnę sobie tak urządzenie, włożę kolczyk i zapięcie, przyłożę do ucha i będzie takie zapięcie i kolczyk się zapnie. Dobra?
Ale to będziesz się w przedszkolu dzieciom chwalić.
Gdzie są nowe kolczyki? Pokaż mi. Jaki piękny. Pokaż drugie ucho. Pokaż. Ika będzie oglądać, jak Aga poleci do Irla. Niusiu, piękna jesteś. Jak wrażenia po kolczykach? Fajnie? A bolało tak naprawdę, czy nie bolało?
Tak.
Tak, tak troszeczkę, troszeczkę tylko. Tak? A pokażesz mi tak ładnie jedno ucho. Zobaczcie, zobaczcie na te kolczyki. A teraz pokaż drugie ucho, obróć główkę. A w domu pokażemy jeszcze dyplom, tak?
Tak.
Jaki Ninia dostała?
Zacieknie.
Tak, kolczyki dwie. Jaka teraz jesteś piękna.
Potem.
A co to pani namalowała na paluszku? Serdu? Szkło, tak?
Tak. Nie, to nie boję się.
Nie, to się nie zmyje, bo to jest markerem czarnym i to trzeba dopiero w domu, mydełko i pod wodą, tak?
To nie.
To nie, tak.
To.
Krzyknij tak głośno. Pyszne!
Nie.
Lubię frytki.
Nie.
Way, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
To.
Etui na okulary. Uważaj na paluszki. Uuu. A jakbyś tak przyczasnęła, jakbyś płakała? No, tak i. Wow. A puść całuska? Mua.
Really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.